Hej, witajcie moi mili, z tej strony Rashibo i jest to kolejny odcinek Zagrajmy w RimWorld. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku trochę bawiliśmy się z insektami. Mieliśmy drobne problemy, jeżeli chodzi o utrzymanie, że tak powiem, wszystkiego w porządku. W tej części było bardzo dużo problemów, ale jak widzicie, ze wszystkim daliśmy sobie radę. Więc nie ma tutaj problemów żadnych, jeżeli chodzi o to, by przeżyć, by przetrwać, by ocalić wszystko, co nam zostało do ocalenia tutaj. Oczywiście tak, ściany granitowe tutaj dopełniamy do końca i przydałoby się, żebyśmy zrobili tą część, gdyż bez niej możemy niestety mieć problem. Dlaczego możemy mieć problem? Gdyż w obronie to stacjonarne działko jedno tu mamy. Aha, tu już jest plan jeden, tu jest drugi. Aha, czyli te plany już są zrobione, spoko. Dobrze wiedzieć. Tutaj spalarka metalu. I tak, Lucky. Czy my Luckiemu daliśmy pracę? Tak, przyznaliśmy jej pracę. Badania, co teraz mamy? Gun Complex, te lepsze działka. Więc powinniśmy też to w jakimś tam rozsądnym, niedługim czasie ogarnąć. Na razie zróbmy tak. Tu... O, Muffalo. O, na Muffalo można polować. Tak samo na dziki i na strusie. Na tego boomrata tak samo. Niech polecą, niech popolują. Psychiczne brzęczenie, ból głowy. No, jak tego wybuchowego szczura zdejmą, to... No jaki niby ten karabin ma? Tutaj na daleko. 93% celności, no to... O, dostał. Dostał. Wiewiórki też trzeba zapolować na wszystko. Też ten wybuchowy szczur to... Jak to wszystko tam dostanie po prostu po pestce, to już będzie z górki, naprawdę. Właśnie, płytki. Jakie możemy płytki wziąć? Granit i piaskowiec. No to zróbmy na przykład tutaj...
Zróbmy tak, z piaskowca. Bo tu jeszcze trochę mamy fragmentów z piaskowca, więc możemy to wykorzystać to wszystko. Tutaj fajnie, że kolega się zajmuje czyszczeniem. Nieco bogaty, bardzo wszechstronny, właśnie. Ciasne pomieszczenia, to jest trochę przykre, ale... O, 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 o. Tutaj było coś niedopatrzenia jakieś z mojej strony, widzę. I tak, trzeba będzie też to wykopać. Musimy to wszystko tu popoprawiać po prostu jeszcze w międzyczasie i tyle. Właśnie zwierzęta, jak tutaj to... Okej. Te kurczaki, musimy się ich pozbyć. Bo jeżeli się ich nie pozbędziemy, to będzie źle. Będą nam podjadać wszystko. <laughs> A nie... Psychiczne brzęczenie ucichło, okej. A jak tutaj te pieseły? Inteligencja zaawansowana, powinno być wszystko dobrze. Wydaje mi się, że trochę za dużo rzeczy naraz też daliśmy do robienia. I mogą niestety nie wyrobić chłopaki. Tutaj co to jest? Te plank booki. To w sumie nic nam nie daje tam. O, dużo, dużo wiewiórek. Dużo dzików. O, gazeli masa tu jest. Wiewiórki. Robi się ciekawie. Nie wiem, czy tam do kogo on strzela. Ale praca tak, myśliwy. Lucky, ty masz chyba też ten dobry, nie? Karabin. No, też zasięg 46, więc... Myślę, że Lucky też może zostać myśliwym. Bo ona ma charakter, ma 3 na 4. Ale myślę, że przydałoby się ją podlewelować właśnie. Na takim tutaj zajęciu prostym. Płytki granitowe. O Jezu, to jeszcze takie rzeczy są. To trochę cienko to wygląda.
No ale miejmy nadzieję, że przynajmniej już tam podziałają tak jak trzeba. Zresztą rzeczy tutaj, że te polowania w miarę szybko zejdą. Bo Kaxigo, który tak naprawdę jest naszym tutaj, że tak powiem, mainem, jeżeli chodzi o budowę, to nie udziela się tam właśnie specjalnie. Szczury. Jest masa rzeczy do podnoszenia jeszcze. Nie no, tragicznie strzela, ale mam nadzieję, że no średnio się uczy, nie? A kto na przykład to jeszcze nie jest myśliwym? Nie mamy nikogo innego, kogo byśmy mogli tutaj tak na dobrą sprawę dać. A moment. A czy byśmy na przykład ciebie... Jaki ty masz tu sprzęt? No, gdyby na przykład myśliwy tutaj i zróbmy tak, że ty będziesz sprzątać. No nie, wycinanie wszyscy na ten. Na przykład, że ty będziesz sprzątać, o. A ty zaczniesz polować, to byłoby fajniejsze ułożenie, mi się wydaje. Bardziej, że ty już masz też wyższego skilla do polowania, więc powinieneś sobie dać radę. I tak. Ja bym chciał, żeby też tutaj się zajęli ludzie ćwiartowaniem tych zwierząt. Żeby tu wiadomo, no już mięso leżało przynajmniej. O. Crushed Poison Ship. Niedobrze. Kaxigo, zajmij się tym. I powiedzcie mi, że mamy jakieś granaty. Nie mamy żadnego.
Nie uwierzę, że nie mamy nigdzie żadnych leżących granatów. No to niedobrze w takim razie. Dobra, już tam to robisz. Już to tam robisz, ale najgorszy problem jest z tym, że nie mamy granatów ani niczego takiego, co moglibyśmy tu wykorzystać. Niczego takiego, co byśmy mogli tutaj zużyć. Naprawdę. To jest lekko mówiąc lipa. Nikt nie ma tutaj żadnego... Nie, no pewnie nie dostał nikt tego granatnika. No to jest ta strzelba. Dwie stacjonarki tu są. Najgorsze to jest toksyczny. Tak, to jest toxic. Tak, poison ship part. Nie, no nie mam nigdzie granatu. Chyba że tak. Obrona. Tak, tu zrobimy anuluj. Prowizoryczną wieżyczkę zrób tutaj. I potem po prostu granitową ścianę na to. Dobrze, Kaxigo czy... O! Zajmij się wpierw jeszcze tutaj. Nad tym. Rzadkie tumboro. No fajnie. Fajnie, że mamy rzadkie tumboro, ale w tym momencie przydałoby się tutaj to zrobić jakoś.
Tak, żeby to zadziałało na mnie. <sighs> Problem jest w tym, że nie mam żadnego granatnika. Ani granatnika, ani granatnika, ani granatów. Zrób teraz jeszcze to. Komponenty i tu wszystko jest, tak. No dobra. Tylko teraz tak. Kto jest drugim budowniczym? Komba. Dobra, Komba, ty jesteś budowniczym. Podejdź tu. Dobrze, że przynajmniej się nie postrzelili. Zajmij się leczeniem. Zajmij się budową tutaj, chłopie. Nie ma to tamto. Musisz tutaj to zrobić teraz. Musisz to zrobić. Jak tego nie zrobisz, to będzie źle. O, tutaj jeszcze zwierzę szalało. Nic nowego. No i teraz tak. Aha, tylko że ta wieżyczka nie może strzelić tutaj. Nie mamy czegoś takiego jak w obecnej chwili jak miny. No, budzi się sam za jeden dzień. Dobra. Okej. To tak, to trzeba rozebrać to i zrobić to w starym stylu.
Dobra. Co najważniejsze rzecz rozebrać. I teraz tak. Lucky ma największy zasięg. To tak, teraz. Wszyscy ogólnie niech się tutaj przeniosą na pozycję. I tak, kto ma jakąś broń tutaj dalekiego zasięgu? Okej, człowiek z metalu. Kaxigo. Albino. I tak. I Komba. Komba niech stanie tu, z tyłu może. Albo nawet z tej pozycji niech strzela. Czy tu jest tak? Wszystko jest dobrze. Okej. Jak strzelać poza zasięgiem? O Jezus Maria. Dobra. No, czemu oni się rozbiegli? Nie, ale akurat to jest pytanie szczere. Serio, czemu oni się rozbiegli? Nie, ale to jest naprawdę teraz zastanawiająca rzecz. Czemu oni się rozbiegli? Biko, tak, okej, spoko. Ben. Okej. Albino. No właśnie, Kaxigo tu. Komba, ty podejdź tu. Okej.
Okej, kosiarz. Już tutaj zaczął walczyć z nami. Dobra. I teraz tak, pytanie, jak to działko poradzi sobie z kosiarzem? O, w dupę. Nie no, poradziło sobie świetnie. Co ty masz tu za sprzęt? Miotacz energetyczny. Głód. Lucky głoduje. Nie tam, tylko idź tutaj zjeść dobry posiłek. Okej, no teraz trzeba niestety poczekać, jak przyjdzie ten. Ładnie, dużo dostał. Jakbyśmy mieli mało problemów, nie? Ja pierdzielę. Jezu, komba, podejdź tu. Okej. Idź na działko. Fajnie. Fajnie, wycięło nas po prostu jedno głupie działko, naprawdę w pień tu dosyć mocno. Albino, zajmij się leczeniem ich. Masakra. I leczeniem teraz tu. No dobra, to teraz tak. Walcz wręcz. Trzeba to gówno rozwalić. Niestety. Nie najlepiej to wyszło. Tak, zdrowie, modyfikacje, deaktywuj. I wtedy dopiero deaktywuj. Zajmij się tym ktoś.
Komba, czemu masz obniżony nastrój? Może dlatego, że cię pogryzło trochę, co? Okej. O Boże, masakra, no lipa była straszna z tym. Musimy jakieś granaty zostawić następnym razem. Grupa piratów jeszcze do tego. To mam Deagle, Deagle, Magnum, Beretta, SVU. No dobra, ten SVU może być problematyczny. I dobra, i komba, idź zjeść dobry posiłek. Dobra, i teraz tak. Musimy zebrać naszych wybitnych snajperów. Dobra, teraz tak, niech oni się tu wszyscy zbiorą. I przydałoby się zdjąć tego pana, co tutaj jest takim prosem. Tylko który to był? Nelly, Rabbit nie, Radzik nie. Noman, dobra. Noman. Okej. Pluton strzelecki. Ładnie. Pierwszą salwą zdjęli gościa, na którym mi najbardziej zależało. Okej, i teraz jak się tu ustawią, powinni jak srutnąć, to Rabbit już dostał. Drugi raz. Może Nelly jeszcze dostanie jedną pestkę albo dwie. Okej, i już się wracają wszyscy. Więc teraz tak. Reszta na nogi. I tak. Kto tutaj powinien... Biko, człowiek z metalu. I tak, na pewno nasi snajperzy wyborowi. Tutaj na inne pozycje trochę. Niech się udadzą.
Oni w sumie stąd tu będą... Aha, Biko nie zdąży dobiec, okej. To też jest inna para kaloszy w tym momencie. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. To zrobimy to wszystko trochę inaczej. Mhm. O! Dobrze, to tutaj tak. Tych państw już możemy spuścić. I teraz tak, łupcie w plecy i ile lecie. No, jeszcze jedną salwę. Dobra, prawie, prawie idealnie. Teraz tak, tutaj cały sprzęt, który oni zostawili, można wziąć. I tak, przejąć to. Rozmontować. I oczywiście zająć się krematorium. O, z dupę, serio. Ale czemu to jest ten? O Boże. Lucky tam... Lucky tutaj lata z tymi ciałami, tak? To dobrze. To dobrze. A teraz tak, ten SWD jest bardzo zły. Moment, on ma 90-90, a ten ma... Ten ma gorsze. Leczeniem. Dobra, rozcięcie na głowie miał. Jezus Maria, czemu to zwierzęta tutaj... Niech te mawoły i to wszystko tam się jakoś ogarnie, bo... Chciałbym, kurczę, też tutaj zrobić jakoś już na spokojnie sobie wszystko poukładać.
O. Tak, ogólnie rozciągnąłem właśnie okno. Spoko. Dobra. A, to tak, może zróbmy jedną rzecz wtedy. Obronę. Dodajmy tutaj. Tak jak ma być ta ściana z granitu. I do następnego materiału. Trzymajcie się. Hej!